Dzień dobry, witam bardzo serdecznie, Panie Filipie. Odpowiadam na Pana pytanie. Czy warto chodzić do drugiego dna? Czy kiedyś zamkną tę spelunę? Ja pozwolę sobie podzielić, no to są w zasadzie dwa pytania, także będą <laughs> dwa rozkłady. Czy warto chodzić do drugiego dna? Pyta Pan Filip. Czy warto chodzić do drugiego dna? Pyta Pan Filip. Mm, czy warto? Mhm. Czy warto? Mm. <laughs> No, niby warto. <laughs> Niby warto, no ale jednak tutaj troszeczkę interpretacja mm, wymaga takiego wysiłku i skupienia. Bo tak, czy warto chodzić do drugiego dna? Co jest na tak paź kielichów? No, można, ale żeby nie czuć się jak ten paź kielichów właśnie, czyli, bo pazie, jakby ludzie, którzy są pokazani w paziach kielichów, tak, mają tendencję do takiego niskiego poczucia własnej wartości, że ja się tutaj czuję źle, niekomfortowo, tak, mm, nie pasuje tutaj, nie, to nie dla mnie i tak dalej, i tak dalej. Także jeżeli taka energetyka się pojawia, to absolutnie nie warto, tak? A jeżeli no, bardzo się chce, to trzeba z nią walczyć, absolutnie. Dalej, co jest na nie? Czwórka kielichów. No, czwórka kielichów generalnie mówi o tym, że patrzymy, a nie widzimy, tak? Nie dostrzegamy rzeczy, które mamy przed nosem, nie dostrzegamy wartości e, różnych rzeczy, bądź też osób. Mm, mamy trzy kielichy przed sobą, tak? Tak metaforycznie, no i tak na obrazku jest, no i mm, na karcie, tak? A patrzymy gdzieś, szukamy tego czwartego, tak? Także no tutaj jest raz, żeby nie czuć się po prostu, no, nie, niekomfortowo, tak? Dwa, że no czegoś tutaj Pan nie dostrzega, a to też właśnie przegapianie szans. Może też właśnie o to chodzi, że Pan przegapia tutaj jakieś szanse. Albo będąc tam, może wie Pan co, będąc tam, będąc tam, przebywając tam, przegapia Pan po prostu na chwilę obecną jakieś szanse, nie dostrzega Pan innych wartości i innych miejsc.
Tak, tak, tak czuję, że tak karty chcą mi przekazać. No i karta Rada Cesarzowa. Cesarzowa generalnie to jest świetna karta, ona oznacza taką partnerkę docelową, często narodziny, dziecka, ale również i jakiejś koncepcji, idei, również rozwój, wzrost, taki ład, tak, harmonię, ale również cesarzowa prosi o cierpliwość, czyli yy, za jakiś czas prawdopodobnie będzie bardziej, <laughs> e, że tak powiem, warto mm, chodzić do drugiego dna, bądź też za jakiś czas coś się takiego, mm, coś przy tym temacie się rozwinie po prostu, tak? Ale na to trzeba czasu, na to trzeba czasu, ale jakiś rozwój będzie. Tutaj dołożyłam sobie kilka kart i teraz tak. Karta Sprawiedliwości. No to karta po prostu podsumowania rozliczeń, tak, z przeszłością, ze sobą samym, z innymi, podsumowuję, czego dokonałem, czego chcę, czego pragnę i tak dalej, ale to również karta karmy. Tyle, co, tyle ile dajemy innym, no to też tyle i do nas wraca, tak? Należy o tym pamiętać. Tutaj taka karta dziewiątki buław, czyli jeszcze trochę, troszeczkę taki brak konsekwencji w działaniu. Ja posiedzę, popatrzę, może los za mnie zadecyduje. Dalej karta maga, czyli tutaj już jest Pan pokazany, no jako mentor taki, jako <clears throat> ktoś, kto ma wszelkie atrybuty, narzędzia, tak, w rękach, ażeby sukces osiągać i osiąga ten sukces, także Pan bardzo fajnie tu się pokazuje. No i finalnie właśnie, może dlatego będzie warto e, i odnajdzie się, się wartość tego drugiego dna, gdyż tutaj mamy czwórkę buław i dziesiątkę denarów. No, pierwsze moje skojarzenie, tak, takie y, z intuicji wynikające, to jest po prostu takie, że najprawdopodobniej y, może być zmiana miejsc, lokalizacji, tak, y, tego, tego drugiego dna. Natomiast no, może być różnie. Tutaj mamy tak, czwórkę buław, czyli kartę stabilności, stabilizacji, stałości, domu, czegoś takiego pewnego, tak, dobre struktury na lata, tak. Tutaj już jest stabilizacja, a tutaj mamy dziesiątkę denarów, czyli najlepsza karta, jaka w ogóle mi wychodzi w tarocie w kwestiach zawodowo-finansowych. No także fenomenalnie. No, czy warto chodzić do drugiego dna? No według kart na razie nie, trzeba się uzbroić w cierpliwość, ale po kroczku, po kroczku, tutaj pan jest magiem i pan wie, co robić, a tutaj już jest naprawdę rewelacja. Tutaj będzie warto, zdecydowanie. No dziesiątka denarów, no naprawdę, duże pieniądze. Nie wiem skąd, ale będą według kart bardzo duże pieniądze. Dobrze.
Zaraz jeszcze spytamy o drugą część, dobrze. Mhm. Czy kiedyś zamknął tę spelunę, czyli drugie dno? Pyta pan Filip. Czy kiedyś zamknął tę spelunę, czyli drugie dno? Pyta pan Filip. Mhm. Jest to jakby zwycięstwo. Nie sądzę, ażeby mieli zamknąć, tak jak mówiłam, ewentualnie, e, tak jak w poprzednim rozkładzie wyszło, tak, że ewentualnie, e, tak mi przyszło z intuicji, że może po prostu zmiana miejsca, zmiana lokalizacji, tak, tego miejsca, no ale czy zamkną? No nie mam tu za bardzo negatywnych kart. Czy zamknął? Co jest na ta karta kapłanki? No, uja- coś, co było zatajane, coś, co było ukryte, wyjdzie na jaw, tak? Ujawni się. Będzie już wiadomo, o co chodzi, tak? Wyjdzie na światło dzienne, ale również wydarzą się sytuacje, które, no nie wiemy jakie sytuacje, gdyż nie możemy wiedzieć, one pochodzą z losu, ale te sytuacje będą, będą miały wpływ na dalszy bieg zdarzeń, na dalsze decyzje, na dalsze losy, tak? Także taka karta kapłanki. Co jest na nie? No, siódemka mieczy. To takie kłamstewka, nie do powiedzenia, ale nie takie straszne, tylko coś typu mm, nie powiem, bo się boję, bo się wstydzę i tak dalej, i tak dalej. Także tutaj, no niestety jakieś kłamstewka są w tym temacie, tak? Ym, tego zamknięcia, czy też nie zamknięcia, no jakieś kłamstewka są, tajemnice, kłamstewka, no, no tak to wygląda trochę słabo. No i karta rada, karta siły, czyli jednak, no nie wygląda to na zamknięcie, bo tutaj osoba ta w karcie siły ujarzmia tego lwa tam, czy tygrysa, tak? Tak samo te wszystkie problemy, które być może gdzieś tam się kręcą obok e, te, no, tego miejsca, te wszystkie problemy i wszystkie negatywy zostaną ujarzmione, bo ta kobieta ma siłę, żeby, to, żeby je ujarzmić. No i dalej tutaj jakiś mężczyzna w Królu Kielichów pokazany, czyli taki, no, mężczyzna mądry, zaradny, mm, z sukcesami, też często władczy, decyzyjny w wielu kwestiach, a w tej na pewno, ale również kieruje się sercem. To nie jest typowy taki, um, nie wiem, lo, wykazujący się taką tylko i wyłącznie, tak, wierzący w twarde dane, że tak powiem. Nie. To też jest człowiek, który kieruje się sercem mocno i on dalej będzie decydował, chociaż będą nim targały wątpliwości, tak, w tym temacie, ale finalnie znowuż jakaś kobieta w królowej buław, czyli bardzo energiczna, temperamentna, wiedząca czego chce. Ona po prostu tutaj zarządzi i jakby no wszyscy <laughs> będą jej słuchać, tak? To jest kobieta, która po prostu wie czego chce, wie jak to robić, odnosi, odnosi sukcesy, potrafi to po prostu, zna się na biznesie i ona podejmie taką decyzję, że mamy szóstkę buław, czyli kartę zwycięstwa. Czasem mówi również o y, słomianym zapale, no ale w tym przypadku to definitywnie według kart, no zwycięstwo i sukces. Także czy kiedyś zamknął? Według kart nie. Nie zamknął. Co najwyżej może być zmiana lokalizacji, ale według kart nie zamknął, bo królowa buław tutaj e, no nie pozwoli na to. <laughs> Dziękuję bardzo serdecznie, życzę wszystkiego co najlepsze, samych dobrych wydarzeń. Dziękuję za zaufanie, do usłyszenia, do zobaczenia.